Blacha!
No!
Dzisiaj jest ten dzień,
Today is the day.
w którym przechodzę tą gówno grę. I odstawiam ją na zawsze. Pierwszy night. Ustawiam opcję. Audio. Muzyka. Defaultowa. Nie ma... Nie, nie defaultowa. Dawaj. Boże, jestem zmęczony tym pieprzonym rycerzem. Pierwsza i ostatnia próba na dzisiaj. To nie jest próba, to jest przejście.
Waldi ma serię na kanale z tego symulatora.
Ten symulator może być naprawdę spoko. Patrzcie, jakie już skipy znam. Znaczy znam. Znam je od pół roku. Od kiedy przechodzę tą grę po raz pierwszy. Już prefire w save'ik. Nie jest potrzebny mi ten save, ale fuck it. Lecimy. Pogu. Widzieliście ten skip?
Ja nie wiem czemu, ale po jakimś czasie każda transmisja Twitch po kilku sekundach robi mi się tego czterysta osiemdziesiąt p.
Widzieliście to? Bo masz auto pewnie.
No nie auto. Właśnie nie auto. Robi mi się po prostu, patrzę na ustawienia, nie ma auto, tylko czterysta osiemdziesiąt p.
Hmm. A spokojnie to przechodzimy, czat. Hu. Na luzie. Tutaj tak ma być. Widzicie ten speedrun? Fucking speedrun. Pato. O mój Boże. Ej, bez kitu, to się tak da robić. Czemu tak nigdy nie robiłem? Zawsze sobie dołem przechodziłem. W sumie nie ma znaczenia. Poczekamy na kulkę.
Licia dziękuję za te dziesięć miesięcy i milego strumyka trzy.
Um, omijamy kulkę tą. Wbijamy tutaj. Wskakuję tutaj. Troszeczkę ominąłem, ale jest git. Widzicie to? Widzicie to tempo? I czat, dziękuję bardzo. dziesięć, czat.
Ale leci.
Let's go. Swojego nuba na środku ekranu. Mówisz o tym Warlordzie, który właśnie one-shotuje gierkę? Widzisz te, widzisz te ruchy?
Te kocie ruchy.
Od razu wskakuję tutaj, od razu wskakuję tutaj. Czekam.
Mrał.
Ehehe. Tutaj, tutaj. Nie no, widzowie. Jaki jest w tym momencie fokus? Pyk, pyk. Lecimy.
Leci.
Pato, pato. Czy tak się... Dobra, nieważne. Ej, tu się chyba da przeskoczyć. Szybki reset krwawienia. O to chodzi.
Był safe.
To był save. Po to był save. Nie lubię krwawić. Głupia ryba na samym środku. Ale na luzie.
Okej. Okej, okej. Dobra, dobra. Okej, okej, do, dobra, dostałem po pleckach. Nie, nie ma problemu. Teraz muszę iść gdzie? Okej, okej. No wstawaj, przecież dostałem lekko. Okej, okej, okej. O! No szkurcze! Dobra, luzik. Luzik, luzik, jest safe. Jest save'ik, jest save'ik. Ewron, czemu jesteś spasiony? Cześć, chłop na czasie napytał. Obstawiam, że dlatego, bo jem, a ty czemu jesteś tępy? Bo geny? <laughs> No właśnie, widzisz. Ulaństwo jest dosyć prosto sobie wy, wytłumaczyć. A głupotę? <laughs> Too hard, chat? Fuck. <laughs>
No i dobrze, króciutko z hejterami.
Wyjaśniony. Króciutko z hejterem, wiadomo!
Wyjaśnił.
<laughs> Ja przestanę jeść i stanę się chudy, a ty co zrobisz z głupotą? O właśnie. Mózg sobie wymienisz? Let's go, chat. Ja z łatwo z nim. Nie męcz go, he's already dead! Nie no, czat, ja pierdzielę. Że zaraz się połamię na sto procent.
Milimetry.
Nie wiem, czy ja się teraz nie zabiję.
Nie, nie, nie.
Okej, jest okej. Nie, bo już tak krwawie.
A nie, to musi chwalić wszystko, wiesz, żebyś ślizgnął.
Spoko. Kamień musi być po drugiej, bo inaczej za szybko tu przychodzi. Okej.
Thanks. I'm glad you came along.
Siema, jak tam dzionek?
So what?
Przy okazji jak masz czas, to może byś mi podpisał profil i ocenił skina. D.
No przecież uderzyło! Ten balon się giba! Okej, zawiesił się. Dobra, tutaj jest po prostu YOLO chyba.
Ta.
To jest już taka końcówka, tam już jest the end, no! Ja nawet nie widzę tej flagi. Twitch zepsuł? Może Twitch zepsuł? Znowu to zrobiłem, znowu ten skip zrobiłem. God skip. Teraz ta kulka musi polecieć. We chilling, teraz saving.
Siema Ewron, jak leci mój Giewordzie?
No i co, czat? Lecimy. Ej, ta piłka przecież wcześniej... Okej, nieważne. World record pace, widzowie. Teraz save. Dobra. No nie! Co za szmata!
Dobry wieczór czat. Dobry wieczór Kamilek.
Nie wiem, ta gra mnie po prostu... Dobry wieczór, Captain Dave, witam.
A na na na. One day.
Nienawidzę tej gry. Ale spoko, wjeżdżam od razu w ten save tutaj. Rejno w ogóle tysiąc pięćset! Rejno, słuchaj. tysiąc pięćset kamieni.
Ewrona, co będzie później?
Później mój pogrzeb. Dobra, patrzcie, robię skipa. Skip me, skip me. No co jest? Fuck. Mam save'a.
Nie odbiera.
Zap... Jezioro Galilejskie. Zajebiście.
Czuję, czuję, czuję ten spokój.
Moja postać przestała skakać. Nie wiem, ta gra jest tak zbugowana, kto ją robił, jaki debil. Spokojnie.
Jesteś rozkwitającą lilią wodną.
Halo? Nie, nie, nie mogę doskoczyć, tak?
<laughs> A dzisiaj w ogóle wiesz, że się sam obcinałem?
Nice. I czemu teraz ta kulka leci tutaj, a wcześniej mnie zabiła, będąc tam po drugiej stronie? Jak to sam obcinałem?
No bo wiesz, fryzjery są zamknięte, co nie?
Mhm.
Wszystkie. Tam do dwudziestego któregoś.
A, i sam się obciąłeś po prostu?
Czyli nie, że obciąłem, tylko jakby miałem taki jeden dłuższy włos z tyłu, co nie?
Nowy subietek! No, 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 no.
Jak ci rosną włosy, to taka kitka mi urosła tak trochę, taka, taka jedna, takie nie wiem, kilka włosków, co nie?
Okej.
Normalnie jestem fryzjerem zostałem dzisiaj.
No i Big Pog.
Naprawdę, tak idealnie obciąłem, że i teraz wiesz, normalnie czapkę mogę ściągnąć, normalnie wyjść na miasto, nic mi nie odstaje.
No i nice.
Sama obsługa tak zwana.
No i git. My fryzjer. Dobra. Chillek. Okej.
O!
Okej, okej. Zrobi wzi wziąłem save, wziąłem save'a, wziąłem save'a, jest okej, mam teraz dwa save'y.
So close.
Dobra, i teraz muszę zrobić... Znaczy, jeżeli wezmę jeden save, to trudno. Znaczy dwa, ale wolałbym jeden. Wiem, skąd zacząć, tutaj.
Możesz ten z góry, z góry, z góry.
Okej. Teraz... Jeden się wziął? Kurde, jeden się wziął, let's go, okej.
Jeden, jeden.
Dobra. Oj. Zostań. Okej. Niedobrze. Okej, mam save'a. Właśnie na takiej okazji.
To nie daje ci czterech save'ów, tylko trzy.
Mhm. No przecież stoję na granicy! Nie, ta gra zawsze działa inaczej, niech mnie to irytuje! Pieprzone gówno zrobione w pięć minut, niezbalansowane. Spokojnie.
Jesteś oazą spokoju. Lilią wodną na tafli jeziora.
Co tu się dzieje? Dobra.
Jesteś jak ten motyl, co rozwija skrzydła. Kamilek?
Tak?
Wszystko okej?
Wszystko w porządku jest.
Dobrze.
Przypomnijmy, gra za osiem złotych.
Najgorsze osiem złotych, widzowie.
Słuchaj, nie powstrzymuj się. Nie trzymaj w sobie emocji.
Nie trzymam.
Nie trzymasz. Jest okej.
Nie.
Wszystko git.
No stary, jak jadę. Może pomyślicie, że to jest speedrun teraz, co oglądacie? Nie, to jest mój gameplay. To jest mój gameplay. Lecę. Gra mnie stopuje, gra mnie stopuje! Dobra. Lecę. Lecę. Co to za muzyka jest? Na spokojnie, czat. Przepraszam, że się trochę doprzeciąga to przejście tej gry. Ale już dłużej się przeciągać nie będzie. Bo wjeżdżam w nią na pełnej. Widzicie, co się dzieje? Przywal.
Mocno.
Let's fucking go. I zaraz jesteśmy tam, gdzie byliśmy. To już jest ten poziom wymasterowania gry. Lecę. No time to die. Łapka w górę na Steamie. Chyba marzą o tym. Chyba śnią. Dobra. Biegnę. Biegnę.
Biegniesz.
Siemanko. He.
O osiem miesiąc. Pozdrawiam sympatycznego streamera i czat trzy.
Let's go. Spokojnie. To już jest ten moment, w którym wszyscy łapiemy się za ręce. Ponieważ ta gra zmierza ku końcowi.
Ta gra zmierza ku końcowi. Oj, pośpieszyłem za bardzo, spokojnie. Spokojnie. I Ferrero Rocher nowy, widzowie, Pogu! Dziękuję bardzo za nowego słupka.
Ferrero Rocher?
Ferrero Rocher.
Ferrero Rocher. Ferrero Rocher.
Nowy normik, widzowie. Może coś z niego będzie. Dobra.
No ja tego nie powtórzę. Fer... Ferrero Rocher.
Ferrero Rocher! Co ty, kurde, blacha, jakiś wykręt językowy masz?
Fer... Tak, mam.
No. Żołnierzyku, skaczemy, czy co robimy?
Fe...
Spokojnie. Muszę sobie jedną kurę wyrzucić, bo to za duże, obci- za duże obciążenie. Uff. No, spokojnie. Spokojnie, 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 spokojnie. Spoko. Biedna kura. Kolejna. Każdym razem jedna kura będzie umierała. Fuck it. Takie życie, widzowie. Jedna kura się rodzi, żeby druga umarła. Znaczy um umiera, żeby się rodziła.
To nie jest tak, że ona wraca jak bumerang?
Na. Co za szmata.
To nie jest tak, że jest jedna kura i po prostu tworzy swoje repliki?
Nie.
Ale patrz, jedną kurę masz ciągle w plecaku.
Reszta jest pod słomą.
A.
Dobra. Pozbywamy się balastu. Okej, okej. Dzięki, Ewron, byłem w toalecie, a ty dalej w tym samym miejscu. Dzięki, że poczekałeś. Spoko, byku. Nie ma problemu. Teraz już możemy iść w takim razie. Wrócił z kibla kolega.
A weź, wiesz, jak wejdzie na koniec tej drabiny, to samo cię weźmie?
Co się stało? Nie wiem! Powietrze mnie uderzyło, lecę, lecę i... A! Boże, jaka tempa gra. Przecież to ostrze już dawno tam nie było.
Dzięki za suba.
Shit fucking game, man.
Siemka Ewronik, super że jesteś.
Siemka Fifi, pogers totalny. To karma za kury. Pewnie mnie kura dziabła w plecy.
I'm glad you came along.
Teraz nie wyrzucam żadnej.
Uspokój grę odrobinkę. Trzy wdechy.
Uspokajamy grę, uspokajamy.
Za bardzo emocjonalnie już podchodzisz do tego pepochery.
Znowu, słyszeliście? Znowu mnie coś dziabło, no co mnie dziabło? Dobra.
Dzięki za suba.
To już cztery miesiąc z prima, ale pewnie mnie nie odczytasz.
Dzięki Agua Bar Batolek. Dziękuję bardzo, no jak nie mam nie odczytać? Czy ja kiedykolwiek oplułem kogoś? No czat, no oczywiście, że nie. A, dobrze, dobrze, czat. Dobra. Jesteśmy za murami. Lecimy. Panie Bożu. Daj mi ukończyć tą grę. Co się w tym momencie stało? Co się w tej grze dzieje? Moja postać się rzuca! Dzięki Boże. Ja pierdzielę. Nie wiem, biegnie i się wywraca ta postać. Co za gówno. A to jest, to jest, to jest dobra oznaka, czat. Ta gra się boi. Ta gra się boi. Te beczki jakoś teraz, z, nie wiem, jakoś z obkrętę robią. Co tu się dzieje teraz? To mnie nie powstrzyma. Co, save też spadnie, co? A, nie spadł. W porządku. No, nie tym razem. Mam już tego save'a. Nagle się tu ryba zaczęła pojawiać, nigdy jej nie było, ale dzisiaj widać, że jest co spawn. Randomowe rybsko. Let's go. Co czat F pięć?
E, ścięło na pięć sekund, wiesz?
Tak? A to coś na Twitch. Zero zgubionych. F napisać <laughs> muszę Monkę? Może komuś tylko. Niektórym. Lag był? A, to coś się pewnie popsuło na chwilę. Nic was nie ominęło, widzowie, bo teraz właśnie przechodzimy tą grę.
No, klasyczek widzę. Klasyczek na tym levelu. Toruś. Przechodzę to. Proszę, przytul mnie.
Ten bluszhook na czacie dla Kamilka.
Czyli nie biorę tego save'a. Rozdupiam go, ale nie biorę, bo mam save'a tam z tyłu. Pójdę teraz sobie na spokojnie.
A jak ci wysyłają bluszhooki?
Pogu. Hotorek na chopakowy. Chyba że coś robisz, to luzik. I teraz nie biorę tego save'a, bo jak zginę, to będę miał tu dwa, no nie? Five head. Czyli robimy tak i potem po prostu przechodzę poprzedni etap. Dobra.
Co tam?
Siema.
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 Anihiluję tą grę, stary.
Orek, piposzy.
No, no, no.
Wysłałem ci na P W D C coś.
Fanarta?
O, tak.
Ty, mam tu dwa!
No ale to co ja mam z tym ten?
Okej, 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 okej.
No nie, tylko tak napisałem.
Panowie?
No to jak chcesz już, nie? To już jakby...
No.
I'm glad you came along.
Napisałem mi w ogóle jeszcze jedną wiadomość.
Generalnie to podziwiam cię za wytrwałość. Ja już dawno bym wyrzuciła komputer przez okno.
Tutaj te bulety są R N G. Pierwsze zrobię po prostu na YOLO. Robię tu, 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 tam.
Ta, ta, tak, tak jest, tak jest.
Okej.
Ta Diables myśli, że miał wypadek?
Teraz jak przeleci kolejny. Okej, teraz idę. Okej. Na spokojnie. Robimy save'a. O mój Boże!
Co?
Zamek! Okej.
No to chyba G G jest.
Dwa G G.
To już koniec?
Albo nie. Weź się przygotuj lepiej.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam save'a już. Znaczy mam, mam, mam checkpoint. Ale tam z tyłu, nie tutaj. A kij wie, jak to działa teraz.
Audio, może jakaś muzyczka będzie. Pod koniec. Taka wiesz.
Czekaliśmy na to, widzowie. Thorek! Torodor! Przyszedł. Przyszedł.
Włącz muzyczkę.
Na sam koniec, na sam koniec.
Na napisy końcowe, Torodor!
Końcowe, żeby zobaczyć.
Dobrze, dobrze, nie ominął cię, nie ominął cię te napisy. O Boże. Co się tam może dziać? Wszystko się może dziać. A może się nic już nie dziać. Okej.
E, tam jest jakiś tor przeszkód. Do bramy. Jakieś schody. Po schodach pójdę. Albo tędy, lewymi. Prawymi. Okej. Okej. Okej, okej. Czaję. Czaję. Typy! Okej. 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 Brama się otwiera! Jest! O mój Boże! I was fucking here! Congratulations, dostałem achievement! O mój Boże! Less than an hour! I was fucking here, boys! Warlord Gamingu! Kolejna gra do kolekcji!
Gratulacje.
Witam, Diablo! Clear time czterdzieści dziewięć. O, jeszcze z sejwikiem z tyłu.
Jaka muzyka w ogóle.
O, to, to.